Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Dervit TV, a dzisiaj wam przedstawiam Q&A, tak, Q&A. Zapowiadam wam, że będzie w tym czasie seria Q&A. Długo nie było odcinków na moim kanale, ale to się teraz zmieni. Czekajcie, Q&A. Ale to się zmieni, bo zmieni się to, bo wtedy mi się nie chciało nagrywać. W ogóle miałem zhakowane konto, ale nie powracajmy do tego. Dobra, nie powracajmy do tego. No to dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego małego Q&A. No to jeszcze nie jest Q&A, tylko zapowiedź Q&A. No to dobra. Dzięki wam za obejrzenie let's play tego Q&A. Zapraszam do pisania w komentarzy moich pytań. Ja będę wam odpowiadał przy filmikach. No to dobra, dziękuję wam za obejrzenie filmika. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i zadawania komentarzy. No to siemka wszystkim, pa!